MineCast, odcinek numer jeden i pogadamy sobie w nim o Minecrafcie, a nawet o dwóch Minecraftach, bo w dzisiejszym odcinku przedstawię wam różnicę i powód, dla którego Mojang zdecydowało się na wydanie drugiej wersji gry, a z biegiem czasu, kiedy cała firma Mojang została wykupiona przez Microsofta, stworzyli, można to tak nazwać, osobną grę w uniwersum Minecrafta. Wierzcie mi lub nie, te gry różnią się bardziej niż to się wydaje. Dzisiaj powiem wam, czym się różnią, dlaczego powstały te dwie różne wersje i na koniec przedstawię swoją nieobiektywną opinię, dlaczego wolę yy, jedną z nich bardziej. W trakcie zbierania informacji do tego odcinka odkryłem, że druga z tych wersji, na razie nie powiem, która to, yy, ma naprawdę ogromny potencjał i myślę, że jeżeli teraz trafiłbym do świata Minecrafta, istnieje duże prawdopodobieństwo, że wybrałbym tą inną wersję niż tą, którą wolę obecnie, bo naprawdę ma ona mnóstwo ułatwień. Mam na myśli takich, że dużo łatwiej się do niej przekonać. Ja jestem Mikołaj, znany również jako Flo4ekt i witam was w pierwszym oficjalnym odcinku MineCastu. Porozmawiamy sobie o wersji Java i Bedrock. Najważniejsza informacja, którą chyba muszę wam przekazać o tym, jest taka, że osobna wersja gry powstała dla gry mobilnej Minecraft, Minecraft Pocket Edition, w którą można było grać wszędzie, bo była dostosowana do telefonów, a powstała inna, dlatego że urządzenia mobilne nie obsługiwały pierwotnego programu, w którym gra została napisana. Po wykupieniu Mojanga przez Microsoft, większa z tych firm zaczęła dostrzegać ogromny potencjał w nowej wersji Minecrafta i z biegiem czasu w dwa tysiące siedemnastym roku wydali ogromną wersję dla tej gry, Minecraft for Windows dziesięć. Jest to o tyle fajna rzecz, że łączy wszystkie urządzenia, które obsługują tą wersję gry. Ale o tym trochę za chwilę, bo zanim przejdziemy do głównego wątku, chcę wam powiedzieć ciekawostkę, którą odkryłem, że aktualnie kupując Minecrafta nie musicie wybierać, którą wersję gry wolicie, tylko kupując jeden produkt dostajecie obie wersje, więc obie możecie sobie przetestować. I znowu przygotowując rzeczy do tego odcinka, sprawdzałem wszystko samemu, bo teraz już mogłem. I jestem naprawdę zaskoczony, jak to fajnie działa, że mogę testować obie wersje gry. Naprawdę big PogChamp dla Microsoftu za ten ruch.
Zbierając materiały do tego odcinka, największymi zaskoczeniami były dla mnie informacje odnośnie Bedrocka i o, o nim trochę więcej będę mówić, bo są to dla mnie nowe rzeczy. I od Bedrocka sobie zacznę, opowiadając o tym, co mnie najbardziej zaskoczyło o tej wersji gry. I chyba największym plusem tej wersji jest ogromny crossplay, ponieważ ta gra potrafi połączyć wszystkie konsole i komputery razem. I to jest coś, czego Java nigdy nie będzie miała. I pomimo dużo większej społeczności Minecrafta Javy, to myślę, że ten crossplay przebija to. Co do wyglądu gry, mam na myśli modów, skinów, mapy, czy, czy tych wszystkich wizualnych rzeczy, to myślę, że zdecydowanie wygrywa Minecraft Java. To nie jest tak, że nie można tam dodać własnego skina czy mapy, bo jest to możliwe. Aczkolwiek jest to dużo trudniejsze niż w Minecraft Java Edition. Minecraft Java Edition włączamy odpowiedni plik, takich poradników mamy mnóstwo w internecie. Wrzucamy co chcemy i mamy mapę. Wchodzimy na jakąkolwiek stronę ze skinami, wyszukujemy co chcemy lub nawet tworzymy własnego skina tak jak chcemy, dodajemy go do gry przez launcher i gotowe. W wersji Bedrock Edition jest to dużo trudniejsze. Mam tutaj na myśli też wchodzenie w, w pliki gry na konsolach, co dla zwykłego zjadacza chleba jest bardzo trudne, a wręcz niemożliwe. To samo tworzenie własnego skina, darmowego powiedzmy, w tym marketplace'ie, jest bardzo mocno okrojone. Jeżeli chcemy już mieć jakiegoś skina, który wygląda przyzwoicie, musimy wydać walutę specjalną, która jest w, w tej wersji gry. No niestety dla mnie to jest minus, że musimy dodatkowo płacić za coś, co możemy w innej wersji gry zrobić w zasadzie za darmo. I tak samo z modami. Jeżeli chcemy mieć mody w wersji Java, ściągamy co potrzebujemy, instalujemy. Poradników też jest mnóstwo i są one dużo łatwiejsze do zainstalowania. Tak wspominam o instalowaniu skinów czy modów z poradników, tylko po prostu jest ich więcej i dla, nawet dla mnie, dla osoby, która rzadko gra z, mo- z modami i jak już coś instaluje, to sprawdza te poradniki, jest ich po prostu więcej dla wersji Java. Wracając jeszcze do wizualnych aspektów gry, myślę, że Java Edition znowu wygrywa tutaj z Bedrockiem, ponieważ dużo łatwiejszy ponownie jest dostęp do shaderów i do tekstur packów. Bedrock Edition takie rzeczy tak samo jak w Javie można zrobić za pomocą plików, ale jest to dużo trudniejsze, no i znowu na konsolach jest to praktycznie niemożliwe. Oczywiście zostaje nam Marketplace, w którym takie rzeczy możemy kupić. Jedyna opcja dla shaderów w Minecrafcie dla Windowsa dziesięć jest wtedy, kiedy na swoim komputerze posiadacie kartę graficzną z R T X-em. To jest jedyna opcja dla was, żeby móc grać na takich shaderach lub nawet lepszych, bo umówmy się, Minecraft z R T X-em wygląda nieziemsko. Nie mój klimat, ale na jakichś yy, splash artach i tak dalej wygląda to bardzo ładnie. Oczywiście Bedrock Edition na tych takich, powiedzmy, wizualnych, graficznych aspektach myślę, że troszeczkę chce dać z siebie coś dla graczy, bo rozgrywka na tej wersji na komputerze jest płynniejsza. Jakby na początku w to nie wierzyłem, ale przez to, że cały czas gram na tej javowej wersji gry, to po włączeniu wersji dla Windowsa dziesięć zauważyłem ogromną różnicę w ładowaniu terenu. Jest ona dużo bardziej plastyczna i nie czułem takiego pierwszego lagu. Nie wiem, czy będziecie wiedzieli, o co chodzi, ale przy javowej wersji, kiedy włącza się grę, świat musi się zrenderować. I to jest takie jakieś, w moim przypadku, jakieś takie dziesięć do piętnastu sekund takiej troszeczkę wolniejszej gry, a potem wszystko wraca do, do normy, szczególnie grając bez Optifine'a. Optifine e, dla e, niewtajemniczonych jest to aplikacja, która po prostu zwiększa nam wydajność gry. Bardzo przyjemna, bo daje nam dodatki takie jak y, to, że w ręce świeci się pochodnia i nie musimy jej zawsze stawiać, żeby rozświetlić sobie jaskinię. Natomiast Bedrock Edition włączyłem swój świat i od razu mogłem grać. Kiedy tak chwilę pograłem i chciałem odkryć, czy w trakcie rozgrywki pojawiające się nowe chunki i teren będą sprawiały, że komputer będzie trochę lagować i zwalniać, okazało się, że tego nie ma. I moja pierwsza myśl, która mi się pojawiła w głowie, była taka, jakbym trafił na tą grę, kiedy zaczynałem grać w klocki, to zdecydowanie wybrałbym tą wersję, bo nie miałem wtedy dobrego kompa i zależało mi na czymkolwiek, byle tylko grać w klocki. Nie miałbym takiego dylematu jak teraz, że e, nie podoba mi się, bo, bo tak i mogę wybierać. Wtedy nie mogłem wybierać, więc zdecydowanie poleciałbym na to. Jestem w szoku, że to mówię, bo jak przeczytałem, że no jest bardziej wydajniejsza, to miałem takie, co? Jakby aż tak? I uwierzcie mi, bardzo to czuć. Teraz troszkę o samej Javie, bo nie wiem, czy wiedzieliście, ale tylko w tej wersji gry istnieją tryby rozgrywki jak hardcore i obserwator. I myślę, że ten tryb hardcore przyciąga do siebie naprawdę ogromną ilość fanów, bo jest on największym wyzwaniem, jakie można sobie postawić w tej grze. I uważam, że to duży błąd ze strony Microsoftu i Mojanga, że nie dodają do tego do Bedrocka, bo myślę, że konsole mają ogromny potencjał do, do, do grania tego hardcora. Mam tutaj na myśli konsole przenośne, żeby pograć sobie w jakieś duże wyzwanie w trakcie wycieczki, jak nie mamy czym zająć czasu, zamiast siedzieć w telefonie, lepiej spróbować jednorazowej przygody, w której możemy stracić wszystko. Teraz czeka was kącik Co wkurza Florekta? Albo co lubi Flo4ekt. Bo opowiem wam o takich niuansach, ciekawostkach, pierdółkach, które można zobaczyć w obu różnych wersjach gry. I są to rzeczy, które najbardziej rzuciły mi się w oczy i miałem takie, ej, that's cool, ej, that's not cool. I przede wszystkim jest to interfejs Minecraft Bedrock Edition. Zrobiłbym tutaj minutę ciszy, ale nie. Jest, jakby ja rozumiem, że Bedrock jest przystosowany do pada, ale mogliby coś zrobić na peceta. Jest to tak uciążliwe w wersji Minecraft Bedrock Edition. Jakby jest tak brzydki ten interfejs w lobby gry, gdzie wybieramy swój zapis, gdzie tworzymy swój świat. Jest okropny. Tak mi się nie podoba. To jest jakby jedyna rzecz, na którą tak bardzo marudzę w Bedrocku. Jakby cała reszta jest do zniesienia. Taka, że no okej, okej. Ta gra sobie tak istnieje i jest jej dobrze. Ale ten interfejs jest tak yy, nieintuicyjny. No jest, ja rozumiem, powtarzam się, jest przystosowany do konsoli, ale jak testowałem sobie teraz tego Bedrock Edition, to robiłem wszystko, żeby jak najszybciej wyjść z tego lobby i wejść już do gry. I to jest jedyna rzecz, która tak bardzo mnie frustruje w, w tej wersji gry. Pozostając przy temacie Bedrocku, na pewno dużo łatwiej tam złapać trident. Taki disclaimer, na moim świecie w survivalu, który gram na, na Twitchu, na live'ie, mam podwodną bazę. Zabiłem niezliczoną ilość utopców, czyli takich zombie, które spawnują się w wodzie. Żeby, i tylko z nich może dropnąć trident, tak zwany taki trójząb, takie, taki jak miał Neptun. Wiecie, jak, wiecie co miał Neptun. Taki duży widelec. Problem jest taki, że w Minecraft Java one się mogą tylko naturalnie zespawnować z takim tridentem, bo jeżeli zwykły zombie wejdzie do wody, zamienia się po chwili w właśnie tego, tego utopca, zatopionego zombiaka. Z kolei w wersji Minecraft Bedrock, kiedy taki zombie zamieni się w utopca, może pojawić się z trójzębem. Więc umówmy się, kiedy twoja baza jest w wodzie, fajnie mieć trójząb, bo po polepszeniu możemy się z nim szybciej przemieszczać pod wodą. To jest jakby jedyny powód, dla którego warto mieć trójząb, żyjąc pod wodą. Co mnie bardzo mocno zdziwiło, to to, że osoby tworzące Minecraft Bedrock Edition nie pozwalają graczom na sprawdzanie samemu najnowszych snapshotów. Snapshot to próbna wersja gry, która nie jest dodana na żywo do grania. Po kilkunastu takich snapshotach zostaje wydana oficjalna wersja, którą może grać każdy, nie trzeba niczego ustawiać. W launcherze dla Minecrafta Javy można to zrobić, kiedy się tylko chce. Można sprawdzić najnowsze snapshoty, można cofnąć się w wersjach, można cofnąć się do innych snapshotów. Niestety w wersji Bedrock można grać tylko i wyłącznie w aktualną wersję gry. Uważam to za, za duży minus, bo samemu bardzo często sprawdzam, co zostało dodane. Oczywiście jest mnóstwo kanałów YouTube, które robią takie pokazy najnowszych rzeczy dla graczy, ale myślę, że to nie jest to samo, co sprawdzenie tego samemu. Warto też wspomnieć o tym, jak różni się system potworów w obu grach, ponieważ w zwykłym Minecrafcie, mam na myśli tutaj Java Edition, mamy dużo ciekawsze mechaniki. Taka, która mnie najbardziej zaskoczyła, jest mechanika zombiaków, które w tej wersji potrafią przekazywać sobie sygnały. Zombie, które jest od nas bardzo daleko, potrafi przechwycić, powiedzmy, jakąś informację od tego, który jest bliżej nas i też zacząć nas ścigać. W Minecrafcie Bedrock Edition nie ma tego, dlatego zombiaki są takie, powiedzmy, bardziej otumiałe, bo nie podłapują tego sygnału. Uważam, że to za dużą ciekawostkę, ponieważ samemu nie wiedziałem, że jest taki system, że istnieje taki system w Javowej wersji gry. Oczywiście co mnie zasmuciło, to jest to, że w Javie creepery mają dużo większy zasięg odkrywania, a jak wiadomo, nikt nie lubi creeperów. Ale jeszcze, co warto wspomnieć, w Minecraft Bedrock Edition można podpalać śnieżki. Wyobraźcie sobie sytuację, w której budujecie farmę, w której bałwan próbuje zastrzelić zombiaka, ale tak ustawiacie bloki, że śnieżki wpadają do farmy z jakimś zwierzakiem i macie nieskończoną ilość upieczonego mięsa. Na koniec zostawiłem dwie rzeczy, które bardzo mnie zaskoczyły. W zasadzie chyba najbardziej, oczywiście nie tak bardzo jak interfejs, który mnie frustruje. Po pierwsze, w Bedrock Edition mamy ograniczoną ilość przedmiotów do trzymania w drugiej ręce. Dla niewtajemniczonych w Minecrafcie zazwyczaj korzystamy z prawej łapki. Natomiast jeżeli chcemy, żeby nasza postać zawsze miała w ręku totem, który tylko używa się, kiedy trzymamy go w ręce, możemy wrzucić go do lewej dłoni. Problem pojawia się wtedy, kiedy do tej drugiej ręki nie możemy wrzucić przedmiotu z naprawą. Właśnie tak jest w wersji Bedrock Edition i uważam to za, no, naprawdę kiepską sprawę, bo wychodzi na to, że w tej wersji gry naprawianie przedmiotów ma większy sens nakładaniem na siebie nowego, niezniszczonego przedmiotu. A umówmy się, naprawianie przedmiotu expem jest dużo tańsze i szybsze niż naprawianie przedmiotu drugim przedmiotem. I na sam koniec tych fajnych i niefajnych rzeczy w tych wersjach, które mi się podobają lub nie podobają, jest trochę taka podgnita od strony Bedrocka wisienka na torcie. Mam na myśli redstone i system tego całego zasilania w grze leży. Jest bardzo kiepsko rozwinięty. Po pierwsze to, czym wygrywa Java, czyli społeczność. Społeczność redstone'owa yy, Minecrafta Java jest naprawdę ogromna, gdzie Bedrockowa jest minimalna. System, który działa w wersji Java, czyli po angielsku to się nazywa quasi-connectivity. To jest łączenie przez powietrze. To, że może być blok przestrzeni pusty, który zasili coś obok. Nie ma tego w Minecrafcie Bedrock Edition, a bardzo to ułatwia tworzenie systemów redstone'owych. Poza tym, z tego co zauważyłem, to redstone'owe mechanizmy w Bedrocku są randomowe. Widziałem filmik, gdzie gość zrobił jakiś prosty układ przesuwania bloku przez tłoki i on, to nie było tak jak w Javie, że on się równo przesuwał, przekładały sobie ten bloczek, tylko raz zostawał po lewej przez chwilę, raz po prawej, i, a za chwilę przeskakiwał jeden po drugim. No wyglądało to komicznie, ale podobno jest to całkiem częste w Bedrocku. Bardzo się cieszę, że połączyli to w jeden launcher, tak jak mówiłem na początku. I myślę, że się domyślacie już, jaka jest moja opinia. Jako stary wyjadacz klocków. Zawsze całym serduszkiem będę za Javą, pomimo że jest trochę bardziej zbagowana i zlagowana z wersjami, że nie ma takiego crossplayu, to i tak zawsze, zawsze będę po stronie Javy. Ale jeżeli miałbym komuś teraz polecić, którego Minecrafta ma wybrać, najpierw poleciłbym mu Bedrocka. Jest po prostu przyjemniejszy dla nowej osoby. Tak, tak myślę, że poznając mechaniki Bedrocka, dużo łatwiej jest się przestawić na Javę, bo Java ma po pierwsze dużo łatwiejszy interfejs, dużo łatwiejsze i ładniejsze ustawienie przedmiotów w trakcie rozgrywki, jak się włącza ekwipunek, żeby coś zbudować. I nawet jeżeli ktoś by mi powiedział, że wcześniej grał w Minecrafta na konsoli, to i tak poleciłbym mu najpierw spróbować pograć w Bedrocka, potem w Javę. Java jest dużo trudniejsza, minimalnie, nie bez powodu jest tam tryb hardcore, a na wersji Bedrockowej jego nie ma. Bardzo dziękuję, że wysłuchaliście tego podcastu. W przyszłym tygodniu opowiem wam o starych wersjach Minecrafta. O takich, które dodały najciekawsze rzeczy. O tej, w której ja zacząłem grać. Na pewno wspomnę też o, o tych najbardziej zlagowanych, zbagowanych. Była taka jedna, którą tak źle wspominam. Nie pamiętam, która dokładnie, ale o jedy, nie szło na niej grać. I jeżeli będę wyłapywać jakieś rzeczy o Bedrocku, które byłyby ciekawe dla danych wersji, też o tym będę wspominać. Aczkolwiek w tym podcaście trzymamy się Javy. <laughs> Słuchajcie, trzymajcie się, życzę wam miłego weekendu, miłego przyszłego tygodnia i słyszymy się w piątek. Do usłyszenia. Pa, pa!